Pamiętam ten moment, gdy pierwszy raz usłyszałem twój głos na live, a potem ten jeden telefon od ciebie, od tego wszystko się zaczęło, nasza historia.
Z ciebie jest taka piękna dziewczyna, o tak pięknych dużych oczach, chyba jedyna. Z tobą konie można kraść, można napić się wina. Gdy rozmawiam z tobą, skacze mi endorfina. Może to jest kwestia czasu, aż ułoży tobie wszystko się. Pamiętaj o tym, dziewczyno, że ja będę przy tobie, będę wspierał cię. Czy pamiętasz, jak poznaliśmy się? To było na live u kogoś, już nie pamiętam gdzie. Teraz mamy ze sobą kontakt, ciągle z dnia na dzień. Często o tobie myślę, blask twoich oczu mocno przyciąga mnie. Lubię z tobą pisać, lubię z tobą rozmawiać, lecz jest jedna sprawa, która mnie zastanawia. Co ty sądzisz o mnie? Czy w sercu twoim ogień płonie? Czy pamiętasz, jak budziłem cię rano, słysząc twój głos totalnie zaspaną? Czy pamiętasz, jak poznaliśmy się? To było na live u kogoś, już nie pamiętam gdzie. Teraz mamy ze sobą kontakt, ciągle z dnia na dzień. Często o tobie myślę, blask twoich oczu mocno przyciąga mnie.
W życiu swoim poznałaś wiele różnych osób, którzy zamiast cię wspierać, nie dali dojść ci do głosu. Teraz bardzo boisz się zaufać, lecz miłości
Tak nie oszukasz i na pewno kiedyś ktoś znajdzie się, kto będzie z tobą i mocno kochał cię. Po prostu potrzebujesz na to czasu, by się wyciszyć, uciec od tego hałasu, który non stop męczy tak cię. Najważniejsze, by ktoś był, kto wspiera cię. Czy pamiętasz, jak poznaliśmy się? To było na live u kogoś, już nie pamiętam gdzie. Teraz mamy ze sobą kontakt, ciągle z dnia na dzień. Często o tobie myślę, blask twoich oczu mocno przyciąga mnie. Mija już rok, jak jesteśmy razem, choć różnie bywa miłość nam drogowskazem. Bywało ciężko, czasem łza wokół, ale trzymamy się siebie. Krok po kroku przetrwaliśmy burze, ciche dni i gniew, bo między nami wciąż tli się miłości zew. I wiem, że jeszcze wiele przed nami, bo bardzo mocno się kochamy. Czy pamiętasz, jak poznaliśmy się? To było na live, już nie Pamiętam gdzie. Dziś już nie przez ekran, lecz w twoich ramionach śnie. To ty wybrałaś mnie i dobrze wiem, że też kochasz mnie. Może życie jeszcze wystawi nas na próbę, ale z tobą wiem, że przejdę nawet burzę, bo to nie tylko słowa, ani tylko sny, to my, prawdziwa miłość, ja i ty.